Cześć, witajcie. Ja jestem Komornik, witam was w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że nie ostatnim odcinku nowej serii. Nowej serii? Starej serii, Boże, co ja mówię. W każdym razie gramy Polską, gramy P R L-em. Jesteśmy na wojnie z całym NATO, jesteśmy członkiem też Układu Warszawskiego, także no jak pewnie pamiętacie z ostatniego odcinka, dzieje się dużo. Sosnowiec został zmieciony z powierzchni ziemi. My się bronimy, my trochę wchodzimy na e, terytorium e, Niemiec. Trochę Niemcy wchodzą na nasze terytorium. Nie wiem, co się będzie z tego wszystkiego e, jeszcze, co z tego wyniknie. W każdym razie mam nadzieję, że przynajmniej chwilę będziemy jeszcze istnieć. No więc tak, jaki jest plan, słuchajcie? Ja na pewno chciałbym dotrzeć tutaj do Frankfurtu tymi jednostkami. I z tego Frankfurtu może udałoby mi się też przejąć prowincję Cottbus. Natomiast chciałbym też kilka jednostek na południe tutaj przerzucić, bo już widzę, że w tym momencie mogą być problemy na południu. No i chciałbym zrobić jakiś taki mini front, właściwie całkiem duży front. Podzielić te jednostki w taki sposób, żeby chociaż troszeczkę móc odpierać ataki e, wojsk NATO i być może poczekamy e, z tym wszystkim do rozwinięcia sytuacji na południu. E, Bo jak widzicie, NATO naprawdę na nas naciera i to dosyć ostro. Jeszcze tylko sprawdzę technologię, zobaczymy jak ta nasza... O właśnie. A tutaj się coś skończyło. Co to było w ogóle? Bo nie zauważyłem za bardzo i teraz kurczę, nie wiem co tu się badało. To było chyba to. Eee, bomba jądrowa to nie była na pewno, więc może warto w tym momencie... pięćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty czwarty, kurde, nie wiem. E, doktryny lądowe. Na pięćdziesiąty piąty. pięćdziesiąty piąty to nie, doktryny morskie są niepotrzebne, tajna broń też w tym momencie już chyba nie. Natomiast czołgi i artylerię można było, było troszeczkę zbadać. Ulepszony niszczyciel czołgów, to jest coś wartego polecenia. Rozpoczniemy badania, tym bardziej, że one są darowane nam przez jakiegoś naszego sojusznika, także powinno to pójść szybko i sprawnie. E, natomiast tak, tutaj mamy jednostek bardzo dużo i jedną z nich może bym tutaj gdzieś wysłał, kurczę. Idźcie tutaj w takim razie, a ja tu spróbuję przejąć Berlin może. Myślicie, że mi się uda? Cztery eskadry i dwie dywizje R F N-u. Hmm. Myślę, czy im dać się troszeczkę zorganizować, czy atakować już w tym momencie. Może spróbuję zaatakować. E, o czwartej nie. Chciałbym jakoś nad ranem, o piątej powiedzmy. Dobra, i teraz możemy troszeczkę zwolnić czas, bo nie chcę, żeby to leciało zbyt szybko. No i startujemy z tym wszystkim. E, tak, tutaj Ruscy lecą. E, my się tutaj na razie umocniamy, czy też umacniamy. O, leci jakaś bomba i leci na nasze terytorium i to nie jest nic fajnego. O Boże.
Dobra, w Berlinie jest już bitwa. I raczej ją wygramy, chociaż no te szanse tutaj patrząc po e, zorganizowaniu są w miarę, w miarę wyrównane, muszę wam powiedzieć. Katastrofa. No i zniszczyli nam flotę. No ale no niestety nie mogłem tego za bardzo uniknąć. No bo moja flota jest po prostu minimalna tak naprawdę i tutaj nie ma się co oszukiwać. Małe, marne mamy e, szanse. Mamy bardzo małe szanse, żeby cokolwiek tutaj zrobić, ale widzę, że jest tutaj czołg, także fajnie, fajnie mieć kogoś na zapleczu. No i patrzcie, i teraz mam nadzieję, że wygramy z wojskami francuskimi. Tyle, że będzie problem, bo odsłonimy sobie flankę prawą i być może będzie trzeba e, nawet się zastosować do jakiegoś e, tutaj marszu na południe. Natomiast jednostki, które są gdzieś tu, tutaj mamy samoloty. No kurde, Amerykańcy naprawdę bardzo dużo tutaj e, tych samolotów wysłali. A wy tutaj stoicie, tak? Dobra. To jak wy stoicie tutaj, to ja mógłbym w sumie spróbować Poczdam przejąć, bo te jednostki idą do e, tej prowincji. Wy możecie tam zostać. E, to może Poczdam w takim razie przejmijmy sobie. Póki nie ma tam jednostek wroga, to ja spróbuję tutaj przejąć jak najwięcej terytoriów. No a jednak są. To mogę tutaj nie wygrać niestety, ale może wygram. No zobaczymy. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to po prostu mnie skrzyczycie, tak? Yy, zwycięstwo w Poczdamie, super. Także dwie jednostki są wycofywane w tym momencie tutaj. Yy, jak idą te jednostki? No powolutku. Powolutku się tam toczą. Ja zobaczę, jak wygląda sytuacja jeszcze na południu. Yy, no jeśli chodzi o Węgry, to Węgry są raczej zabezpieczone. Przynajmniej na teraz. Ale martwi mnie sytuacja na tym froncie na, yy, w Austrii. Jedna Austria została zniszczona kompletnie. Tutaj natomiast też jakieś walki są. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. No ja na razie wiem, że jest dosyć nieciekawie, jeśli chodzi o... O, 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 o. Patrzcie, co się dzieje. Musimy im tutaj... Zwycięstwo w Poczdamie, super. A tutaj bitwa jednak dosyć ostra o ten Berlin. Eee, zobaczymy, czy mi rozbiją jednostki. Jeśli mi rozbiją jednostki, to ja będę naprawdę <laughs> w ciężkim stanie. Ale na razie teoretycznie mamy przewagę, także póki ten pasek idzie w tą stronę, to jest w porządku. Patrzcie, jak dużo teraz jednostek tutaj skumulowali. Mam nadzieję, że Ruscy dotrą do tego frontu i przynajmniej moje państwo nie zostanie zaanektowane tak, jak miało to miejsce w przypadku no, Czechosłowacji.
O, ciężko, ciężko jest naprawdę ciężko, ale zobaczymy. E, tak, tutaj się za dużo na razie nie dzieje. My się do, wycofujemy do Szczecina. Patrzcie, jest sporo jednostek. Katowice mi przejęli. O Boże. Katowice. Wracajcie, Katowice. Patrzcie, jakie dziady, kurde, wjeżdżają tutaj na południe i będą atakować Związek Radziecki od południa. I to jest straszne. Straszne po prostu. To, co oni mogą teraz zrobić, to jest jakaś katastrofa. Ale mam nadzieję, że tutaj tych jednak e, czołgów troszeczkę będzie. No i Gliwice właśnie. Tak to będzie teraz wyglądało mniej więcej. Ja bym chciał bardzo przejąć Berlin chociaż, żeby mieć ten Berlin już dla siebie. To byłby na pewno jakiś tam plus. E, a stąd na razie nie zaatakuję. Ale mam nadzieję, że to wygramy. Tym bardziej, że idzie tutaj trochę tych e, wojsk radzieckich, także no, liczę na nich, naprawdę na nich bardzo liczę. No. No, powiem wam, że jest całkiem nieźle, jeśli chodzi o Potsdam i Berlin. Tutaj jestem zadowolony. Natomiast strasznie się martwię tym, co jest na południu i chciałbym przesłać tutaj trochę jednostek. Nawet nie wiem, czy tej jednostki tutaj nie wyślę, która tutaj leci. Poczdam został znowu wygrany. Atak wroga Częstochowa. Patrzcie, co oni robią. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale robią taki perfidny marsz na północ. Chcą mnie odciąć. <laughs> Ale jakby tu zrobili kocioł, to już by byłoby po mnie. No ale no, ja prę ciągle yy, na zachód. Trochę nie jest to dobre to, co robię, no ale trudno. Mam nadzieję, że te czołgi przynajmniej ich odetną, a, a przynajmniej spróbują ich odciąć, że idą gdzieś na te Gliwice, czy nawet na Katowice i, i tam, że coś będzie się działo. No i znowu w Poczdamie mamy problem. I w Berlinie mamy problem, także znowu trzeba kolejne jednostki rozbić. To może nie być już takie łatwe jak wcześniej. Sztokholm, tam Sztokholm, Wielka Brytania w ogóle? Wow, i Warszawa też padła. Nie mamy Warszawy. Warszawa też została zmieciona z powierzchni ziemi. No, także wojna atomowa trwa w najlepsze. Dobrze, że w Warszawie nie było za bardzo jednostek. Coś wygrałem, Poczdam chyba wygrałem. Chyba tak. Także tutaj kolejna już widzę bitwa. Oj, wykończą mnie, naprawdę mnie wykończą. Jesteśmy już tak niedaleko, a kurde... Ale dobrze, bo rozbijamy ich jednostki, także im więcej ich jednostek rozbijemy, tym jest w sumie lepiej dla nas. Tu leci znowu jakaś V dwa. Co jest niespotykaną rzeczą w sumie. W Hoju trójce przynajmniej. Bo te bomby tam aż tak często nie latają. Nie, nie mówię, że nigdy nie latają, ale zdarza się. O, i mamy Poczdam, super. Eee, I co dalej? Berlin. I Poczdam przejęliśmy. Także moglibyśmy teraz spróbować z Frankfurtu... Nie, stąd moglibyśmy. Uppsala, Gdynia. Katastrofa i porażka. Czekajcie, zapauzujmy sobie. Mam nadzieję, że tutaj coś zrobią jednostki radzieckie. Yy, zostały zaatakowane, tak? We Frankfurcie. Kurde. To ja bym chciał zaatakować te jednostki w Rostoku.
O, i być może uda mi się przejąć trochę więcej tych terytoriów teraz. Fajnie by było potem ten Neuruppin przejąć, co by mi na pewno dało dosyć spory odzew. Czekajcie, co, co tu się dzieje? Tutaj jest Berlin i Frankfurt. Dobra, czyli yy, jest też trochę jednostek radzieckich. To jest na pewno coś dobrego. I jeszcze spod tutaj, e, Boże, do Frankfurtu ze Szczecina jadą. A jakie są szanse tutaj? Całkiem niezłe też. Damy im trochę tutaj tych zapasów, mimo że nie mamy ich za wiele. Zresztą swoją drogą warto na zapasy przeznaczyć więcej. Na produkcję nawet mniej. A dobra, konsumpcyjne na razie nie są mi aż tak potrzebne w sumie. Bo w tym momencie niezadowolenie jest chyba normalne. A, dobra, zaopatrzenie dajmy sobie więcej niż trzeba. Tak z dwanaście i siedem. Uzupełnienia też mi są potrzebne bardzo, więc na pewno więcej niż potrzeba. No, chciałbym tak ustawić, żeby było idealnie, ale może nie będę przesadzał. dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden jest całkiem spoko. I na modernizację to też nie chcę za bardzo w tym momencie przeznaczać. Wolę na produkcję dać, żeby ten reaktor chociaż się robił na pięćdziesiąt procent, czy na ileś. E, dobra, więc e, co dalej? Na pewno teraz powinny mi skoczyć e, na zielono tutaj zaopatrzenie po nowym dniu, jak się to wszystko zaktualizuje. Chciałbym to wygrać bardzo i przejąć te jednostki i widzę, że przynajmniej w tym momencie, no i patrzcie, i Berlin niestety nie został przez nas skradziony. Musimy tu poczekać. Eee, Cottbus i tutaj idą wojska radzieckie, super. O, i biją się o Częstochowę, super. Także tutaj ich powinni też już wyciągnąć. I fajnie, że Związek Radziecki wchodzi w tym momencie już na terytorium Słowacji. Także tutaj może, może coś z tego jeszcze będzie, słuchajcie. Zobaczymy, jak się rozwinie e, tutaj całkowicie ta sytuacja. Szkoda, że te jednostki idą w tą stronę w tym momencie. Dobra, wracajmy, bo jak mnie odetną, jak zrobią mi tutaj jakiś kurde kocioł, to będzie ciężko. Atak wroga. No i mamy kocioł. Także musimy uciekać. Na Cottbus. Chociaż to nie jest dobry pomysł. No ale gdzieś uciec musimy. Jak nas zaraz zaatakują, to będzie przykro. Fajnie by było, gdybyśmy tu wygrali. Ale chyba tak się nie stanie. Przynajmniej Rostock odbijemy. Dobrze, że dużo jest teraz jednostek radzieckich. To mnie bardzo cieszy, bo jednostki radzieckie są naprawdę bardzo, bardzo e, potrzebne w tym miejscu. W sumie mógłbym ich tutaj wesprzeć, ale zaraz mnie zaatakują z dwóch stron pewnie i będzie pozamiatane. Oj, dużo, dużo ich tutaj jest. Kurde! Ruscy, wy tutaj działajcie, bo widzę, że na razie nie robicie absolutnie nic. Absolutnie nic nie robią.
Kurde, jak przejmę ten Rostock, to się znowu odsłonię. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w tym momencie. Trochę ich rozbijam, ale w sumie ja też tracę organizację. I to jest, i to jest właśnie strasznie trudne do a, wyważenia. Czy ja powinienem ich dezorganizować i sam siebie też? Czy powinienem sobie odpuścić i spróbować zaatakować znowu Frankfurt? A, tym bardziej, że w tym Frankfurcie jest sporo jednostek. No nie, zostanę tutaj, wiecie? Poczekam, aż te jednostki moje się tutaj zorganizują. Nie będę dalej atakował. A, poczekam, aż stąd ucieknę i mnie nie rozwalą. Ale fajnie, że y, radzieckie jednostki już weszły na terytorium e, Czechów. Także... Dobra, Częstochowę pewnie odbiją za chwilę. Mam nadzieję. Szkoda, że nie widzę, kiedy oni tam dotrą. Fajnie by było to wiedzieć. No ale nic. No ale nic. Może zatrzymajmy się na chwilkę. Widzę, że marnuję jeden I C, ale to już nie jest aż tak trudne. E, widzę, że <laughs> Irlandia jest jeszcze pod moją kontrolą, co jest bardzo dziwne. Em, zobaczmy, jak wygląda mapa świata. Czy coś się tu pozmieniało? Nie za bardzo. Tutaj mam jakieś jednostki, ale to jest jednostka. Co to jest za jednostka? Związek Radziecki. Płynie tędy. Boże, w ogóle jakaś zniszczona ta flotylla, bo nie ma flagi. No niesamowite. E, tak, tu mamy Kurdystan. Tu mamy Turcję, która wjeżdża ostro. Ale Ruscy też sobie widzę tutaj nieźle radzą, bo, bo Grecja też ma jakieś tutaj kurde problemy. Także jest, jest spoko. Istanbul zaraz zostanie zdobyty. Tutaj jest kocioł z tego co widzę, także fajna, fajna rzecz. No niestety to jest walka na wielu frontach, dlatego ja się nie mogę w sumie dziwić, że Rusków tutaj jakoś nie za bardzo przybywa, ale widzę, że tutaj mam dwie jednostki swoje, które mógłbym połączyć w jedną, gdybym miał dobrego generała. A że nie mam, to muszę uciekać do Cottbusa i z tego Cottbusa, chociaż teraz mógłbym zdobyć Berlin bez problemu. No ciekawe, co z tego wyjdzie. Yy, nic, nic, musimy po prostu działać i starać się nie dać uciec. Oj, mamy przesrane. Chociaż może nawet nie do końca, bo wygrywamy na razie. Na razie, ale to jest tylko chwilowe zwycięstwo. No muszę poczekać, aż te jednostki mi się niestety zorganizują, nie będę atakował w tym momencie. E, to da trochę czasu e, wojskom radzieckim na dotarcie do linii frontu.
I tutaj prawie mamy też już e, kocioł kolejny. Prawie. Tylko że niestety e, Wrocław został przejęty i to jest trochę przykre. Tak podziurawili mi kraj. No ale co zrobić? Sosnowiec ciągle jest polski, także jeśli jesteście z Sosnowca, to współczuję. Ale na pewno, na pewno się cieszycie, że Sosnowiec ciągle jest polski. W ogóle ten Sosnowiec w porównaniu do innych miast tutaj jest strasznie ogromny. I na tej mapie zlokalizowany w okropnym miejscu, bo w sumie gdzie Kraków, gdzie Sosnowiec. No ale skoro jest jak jest, to, no to trudno, trzeba się z tym liczyć. Mam nadzieję tylko, że mnie tutaj nie rozwalą, chociaż widzę, że raczej to może mieć miejsce. No nic. No nic, nic z tym nie zrobię. Związek Radziecki atakuje Rostock. Ja się tu już zacząłem organizować powoli. Cieszy mnie, że... Yy, no i w Poczdamie zostaliśmy niestety skasowani. Trudno. Atak wroga w Legnicy. <laughs> Aha, okej. Okej. Biedni Rosjanie. Naprawdę biedni, strasznie im współczuję w tym momencie. Yy, organizujcie się, bo ja chcę tutaj zaatakować, kurde. Tylko że przez rzekę i to jest znowu problem. No nic, spróbujmy. Dotarli. Może się uda wygrać w sumie. Jest taka szansa. Jeszcze ich tutaj wspomogę yy, zapasami. I może się przedrzemy przez tą nieszczęsną rzekę i może się utrzymamy na prowincji Frankfurtu. Być może, bo nie jestem do końca przekonany, czy tak będzie, jak mówię. Na pewno Rosjanie teraz wracają do Wrocławia. Tutaj jest spory nacisk na Bratysławę. Gdyby przejęli Bratysławę, to kurde mogliby Bańską Bystrycę tam jakoś atakować, a tutaj dalej nic nie robią. Noż cholera jasna. No wygrywamy, póki co wygrywamy. Nie wiem, jak długo to będzie trwało, ale mogę w sumie dać tutaj też wsparcie ataku. O dziewiętnastej. Może nie był to dobry pomysł, ale zawsze jakiś. No Rostock póki zostanie zajęty, to jeszcze musimy poczekać. Na razie jest bitwa o Rostock między Rosjanami a Francją. Atak wroga w Poczdamie. No niestety Poczdam straciliśmy, ale być może uda nam się... No gdzie oni jadą, kurde? Widzicie to? Uciekają z frontu. No jak tak można? No i przegrali bitwę o Rostock. No nie wierzę. No nie wierzę. Dobra, trudno.
Sytuacja jest naprawdę bardzo ciężka, <laughs> to muszę przyznać. Tu natomiast wygraliśmy, także być może uda nam się umocnić za, za rzeką. I znowu leci jakaś V dwa. Gdzie oni tak rzucają te bomby? Niestety bomby mi się nie robią jeszcze. Mam za mały reaktor. E, no i trzeba będzie czekać, niestety, cierpliwie. Stety albo niestety. To też zależy od tego, czy chcemy mieć bombę i czy ta bomba coś naprawdę nam w tym momencie da. E, bo na pewno kraj nasz jest dosyć w tym momencie w rozpadzie. I ta wojna jest strasznie wyniszczająca. Ale patrzcie, odbiliśmy dosyć sporo terytoriów. No, wy zostaniecie skasowani na pewno. Ale Ruscy wchodzą, także jeśli uda się zabezpieczyć tutaj te tereny, to już będziemy mieć mniejszy front do e, ogarniania. No we Frankfurcie dalej tutaj coś się dzieje, jakaś bitwa. Na szczęście mamy wsparcie też z północy, to jest dosyć duży czynnik ulepszający nasze zdolności. E, natomiast ja zobaczę, jak wygląda sytuacja tutaj, modernizacja, uzupełnienia, już też tyle ich nie potrzebujemy. Także warto to zmniejszyć, żeby nie marnować przemysłu. No, myślę, że sześć zero sześć jest ok. Zaopatrzenie, potrzeba sześć, mamy dziesięć, to jest trochę marnowanie. No i reszta powiedzmy niech idzie. Dobra, jest ok. Jak sytuacja, atak wroga, a Norwegia. Norwegię oddajemy, oddajemy im i Norwegię, i wszystkie inne tereny zamorskie, które zdobyliśmy. Natomiast najważniejsza dla nas w tym momencie i priorytetowa jest na pewno Europa tutaj, e, środkowa powiedzmy. Naprawdę jest potrzebna. Znowu leci jakaś bomba. Kurde. Ach, cóż, tutaj jest dużo jednostek, także mam nadzieję, że jeśli odbijemy Legnicę za chwilę, zmiana rządu. No i za dużo się chyba nie zmieniło. Za dużo się raczej nie zmieniło, natomiast ja bym chciał przejąć ten nieszczęsny Frankfurt. Dotrzemy tam. Kiedy tam dotrzemy? A znowu jest jakaś bitwa i to dosyć teraz poważna ta bitwa jest. Także Kraków straciliśmy. Przepraszam wszystkich z Krakowa, że Kraków został stracony. Ale mam nadzieję, że to się zmieni niedługo. Jak tylko wojska radzieckie wyzwolą Kraków. A mam nadzieję, że wyzwolą, bo jeśli tego nie zrobią, to jesteśmy naprawdę w ciemnej dupie. Ale nie, zobaczcie, jest nieźle, bo w sumie wojska radzieckie pomagają nam dosyć ostro w tym momencie, czego nie mogłem powiedzieć odcinek temu na pewno. A e, skoro jest jak jest, to musimy się e, liczyć z utrudnieniami na trasie na Berlin. Wygrywamy na razie, jest, jest nieźle. Oni się dezorganizują szybciej niż my, także organizowanie jedenaście, my mamy zorganizowanie piętnaście. Pilzno.
No nie dziwię się. Nie dziwi mnie na razie to. Wow, i dotarły kolejne jednostki. Teraz już chyba nie wygramy. Teraz już chyba nie wygramy. Nie ma sensu walczyć. trzynaście, my mamy czternaście. No to teoretycznie jeszcze jakieś szanse są, ale już niewielkie. Gdyby Ruscy mi pomogli i coś zaatakowali, to byłoby całkiem spoko, ale że tego nie zrobią, to spoko raczej nie będzie. Ja widzę, że kończy mi się czas na nagrywanie, więc za chwilkę się będziemy musieli niestety pożegnać. Eee, I w sumie możemy zrobić to już teraz. Zastopujmy ten atak, nie ma sensu. Nie ma sensu, porażka. Zorganizujmy się. Mam nadzieję, że oni się gdzieś teraz przejdą, ale przynajmniej ich tutaj zatrzymaliśmy. No i tak to wygląda. Na razie straciliśmy trochę terytoriów. Eee, zyskaliśmy naprawdę niewiele. No i cóż, i zobaczymy, jak to będzie dalej się e, posuwało. Na pewno cieszy mnie to, że Ruscy zaczęli coś robić i nie są tylko takim biernym sojusznikiem, ale, ale coś rzeczywiście działają. No i cóż, ja mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że emocje są i mam nadzieję, że chcecie mnie subskrybować i oglądać dalej. Także ja oczywiście zapraszam do subskrypcji, zapraszam na swojego Facebooka i zapraszam na swojego Twittera. Wszystko macie obok, możecie sobie kliknąć, możecie sobie wpisać w adresie jak chcecie. Widzimy się w następnym odcinku. Ja się żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!